Do niczego tak człowiek nie jest przywiązany, jak do wyobrażeń o samym sobie. I my się notabene bardzo boimy tej... My czujemy, że my mamy wyobrażenie o samym sobie. Popatrzcie, jak my się nieraz boimy, jak nam ktoś zdjęcia pokazuje. Mam zdjęcia z ostatniego wesela. Jesteś na weselu. Patrz, są... My patrzymy i mówimy, o Boże, wyrzuć, wyrzuć to zdjęcie, ale fatalnie wyszedłem. Nie wyszedłeś, ty tak wyglądasz. My cię tak widzimy na co dzień. Nie lubimy film, bo wiecie, my się, my się przyzwyczajamy do widoku siebie, my panowie jak się rano golimy, wy panie jak sobie robicie makijaż, to my w twarz swoją patrzymy en face, ale już nie, nigdy nie spojrzymy z profilu. Jak nam ktoś pokazuje nasze zdjęcie z profilu, kurde, jakaś taka moja głowa, jakaś taka w ogóle, a już w ogóle nie widzi, niektórzy ludzie nie lubią, nie lubią chodzić do teatru, bo w teatrze są takie wielkie lustra. Jak się wchodzi, kurde, jakiś brzuch mi urósł, jakiś taki w ogóle krzywy jestem, tak, prawda? Boimy się. Ja kiedyś, gdy pracowałem w kurii, byłem urzędnikiem i mój kolega też pracował, taki serdeczny przyjaciel, i wpadł jakiś nas trzeci kolega, tam proboszcz skądś, to mieliśmy taki żart, który nie, parę razy on się nie skończył tragedią, że mówiliśmy takiego kolegi, przychodził, cześć, to słychać, a my mówimy, stary, mówi się o tobie. Co się o mnie mówi, co? Co? Wyszła ta twoja sprawa. O kurde, która sprawa? Ale chodź, naprawdę, powiedz, co się dzieje? Ja mówię, dobra, żartujemy, nic nie mówię, ale poczuj ty, gdyby twoja koleżanka wzięła cię na bok i powiedziała, ty, wyszła ta twoja sprawa sprzed roku. Która? No z tym chłopakiem, no. Czy powiedziałabyś, oczywiście, dobrze, że wyszła sprawa, na pewno ta sprawa, że pomagałam biednym, że się uczyłam pilnie. Albo gdyby tak ktoś powiedział, ty, tam ktoś przejrzał twój twardy dysk. Wiesz. Państwo się śmiejecie, bo czujecie, o co chodzi. My się, my się czujemy niepewnie, my się czujemy niepewnie. Proszę zwrócić uwagę, jak wielu Polaków się czuje niepewnie. To na pewno nie będę mówił o tym środowisku, z jakim mam przyjemność się spotkać, ale kiedyś pan Rafał Ziemkiewicz pisał, że jak jest się na zachodzie Europy, czy gdzieś w Stanach Zjednoczonych, jedziecie metrem i ktoś obcy się na ciebie patrzy. Prosto się tobie, na ciebie wyraźnie patrzy. To na zachodzie jest taki zwyczaj, że jeśli ktoś się na mnie patrzy, a ja nie wiem dlaczego, to rozumuję tak. Pewnie mnie skądś zna, tylko ja go nie pamiętam. No ale skoro mnie zna, no to się tak uśmiechnę do niego. Spróbujcie w autobusie relacji Kętrzyn-Mrągowo patrzeć się tak na miejscowego. Usłyszycie sakramentalne... Chcesz mordę? Co się gada? Bo jak on się tak na mnie patrzy, to pewnie coś ze mną, pewnie zobaczył, że coś ze mną jest nie tak.
Za co my kochamy zwierzęta? Tu kochamy słowo biorę oczywiście w odpowiedni cudzysłów. Za to, że, że są podobne do ludzi. Ojej, ta małpka tak tą ręką rusza jak mój teść, o.
Mówimy, o ten piesek tak płacze. O... Nikt nie mówi, ojej, jaka to glizda ładna, jak się uśmiecha. Nie, bo przepraszam, nie, nie płaczecie, jak jedziecie samochodem, że no często tych komarów i muszek dużo straci życie i tych glist może być sporo rozjechanych, ale, ale gdybyście, przepraszam, zabili pieska po drodze czy kota samochodem, to się nieraz zdarza i wtedy jest dramat. Chociaż pamiętam, jak mój kolega ksiądz pocieszał swoją bratową, jechał z nią i z rodzicami do brata na przysięgę i kota zabili. Piąta rano gdzieś tam koło Augustowa kot wybiegł i ta bratowa mówi, taki kotek, abyśmy go tak zabili. A mój kolega widzi, że trzeba ratować, bo kobieta się rozkleja. Mówi, jaki kotek? O piątej rano to porządny kot szedł, od... od... <laughs> Na pewno, na pewno wracał od kochanki. Na pewno wracał od kochanki. No i jej to ulżyło. Mówi, tak, od kochanki. Zawsze, kiedy siadam naprzeciwko takiego audytorium, w ogóle każdego audytorium, zastanawiam się, jakie ludzie mają w pytaniach w głowie. Może ktoś z was ma takie pytanie w głowie, a co ksiądz się zna na seksie? Jakby się ksiądz za dobrze znał, byłoby to niepokojące. Kiedyś otuchy mi dodała opinia, czy trzeba chorować na serce, żeby być kardiologiem. No więc ja na tej zasadzie znam się na seksie.
My się wstydzimy dobrych rzeczy mówić. Dziewczyny się często wstyd... nie chcą chłopaków pochwalić. Jeden facet mi opowiadał, że zabierał żonę na wczasy. Pojechał pierw sprawdzić, żeby wszystko wyszło super. Sam pojechał sprawdzić ośrodek wczasowy. Znalazł ośrodek, mieszkanie z balkonem, wynajął wszystko, przyjechał do żony, mówi boskie coś. No, zabrał ją z dzieciakami, przywiózł do tego ośrodka, wprowadził ją do tego domu, mówi, no i co, podoba ci się? No, wiesz. Ale zobacz, jaki balkon, zobacz widok na, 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 nad jezioro. No nie, niezłe, ładne, żeś załatwił. On poszedł do łazienki, a ona dzwoni do matki. Mamo, jaki ośrodek, bajka, odrot, lewe. Czekaj, bo Marek już wychodzi. I wielu ludziom o Kościele, na przykład Kościół jest bardzo kontrowersyjnym tematem i o Kościele się sporo mówi. Wielu ludziom o Kościele nie opowiada Kościół. Wielu ludzi się mądrzy na temat księży, jacy są księża. Mówię, gadałeś kiedyś z księżem, tak z godzinkę kawę, żeś z nim wypił czy piwo. Byłeś u księdza kiedyś w domu, tak po przyjacielsku? No nie, nigdy nie, ale widzę ich z daleka. Pamiętajcie, jak, jakie są w Kościele witraże i w dzień patrzysz na witraże z zewnątrz, to one są czarne plamy. Jak patrzysz na te same witraże z środka, to to są arcydzieła sztuki. Jak patrzysz na Kościół z daleka z zewnątrz, to Kościół jest czarną plamą. Jak wejdziesz do kościoła i spojrzysz od środka, to zobaczysz coś zupełnie innego. To zależy, skąd patrzysz na te same witraże. Zwróćcie uwagę, z czym dzisiaj ludzie mają kłopoty. Z życiem.
Po czym poznajemy, że coś jest żywe? Słuchajcie, wyobraźcie sobie, że robicie porządki na strychu czy w piwnicy. Kładziecie jakieś tam deski, szmaty, stare butelki i nagle, o matko, co się stało? Tam się coś ruszyło. Samo się ruszyło. Tam jest coś żywego. Szczur, robak, jakieś mysz. Bo się samo... W lesie idziemy, nie? Po ciemku sobie idziemy, nagle tam się coś samo ruszyło. Drzewa się nie boimy. Drzewo stoi, ono jest martwe. Kamień leży, on jest martwy. Coś się ruszyło. Bardzo oczywista definicja. Kto to jest żywy? Co się sam rusza? Czy zwróciliście uwagę, że ludzie się dzisiaj sami nie ruszają? Samochód, dobry samochód to jest taki, co sam jeździ. Nieraz widzicie, cała rodzina pcha samochód, teściu za kierownicą, prawda? Jadą z Oruni do Wejherowa. Zepsuty samochód, jak to żałośnie wygląda, albo ciągnie, traktor ciągnie Mercedesa. Mówimy, co to za samochód, że go traktor musi ciągnąć. Zwróćcie uwagę, ludzie dzisiaj mają kłopoty z życiem, czyli sami z siebie się nie ruszają. Młodzież robi imprezę. Robimy imprezę, jest wolna chata? Jest. Dobra, to co robimy? Ile kupujemy? No, czekaj, ilu nas będzie? dwa, dwa, cztery, sześć, osiem, dwa. Trzy browary na głowę i dwie amfetaminy. Dobra, to na trzech browarach i dwóch, trzech amfetaminach dojedziemy do rana. Ale jakby ktoś powiedział, dobra, a zrobimy imprezę bez gorzały, bez żadnych prochów? Co ksiądz żartuje? No jak bez, bez gorzały? Przecież mi opowiadały harcerki przedwojenne, starsze pani. Przed wojną jak była impreza harcerska, do rana myśmy tak wariowali, tańczyli, walili, że na antypodach pewnie ludziom kapelusze. I nikt nie pomyślał o kropli alkoholu. Po co? Kurczę, po co? Myśmy się tarzali ze śmiechu bez gorzały. A dzisiaj gimnazjaliści, to co, flaszeczkę? Flaszeczkę robimy jakąś? Proszę zwrócić uwagę, dzisiaj ludzie mają kłopoty z życiem. Może nie wy, jesteście młodzi, napęd jest duży. Ale posłuchajcie ludzi, jak się spotykają w Polsce. Co słychać? Eee. A u ciebie? Eee, do kwadratu. Proszę zwrócić uwagę, jak się ludzie lubują, kto ma gorzej. Co słychać? No, proszę pani, co tam, mąż pije, pani pije, mój to pije, proszę pani. Albo jak wy się spotkacie, jak mnie ząb boli, ciebie boli, wiesz co mnie w zeszłym roku jak mnie bolał? To mnie wyrucha. Kto ma go? O, ukradli mi komórkę. Komórkę? Mi ukradli komórkę, prawo jazdy i dowód ukradli. Kto ma lepiej, ten jest bohater, prawda? Coś... pięć milionów Polaków nadaje się do psychologa. trzydzieści cztery procent kobiet podobno w Polsce ma pierwsze objawy depresji. dwadzieścia cztery procent ma, dwadzieścia cztery procent mężczyzn ma objawy depresji. Ludzie mają kłopoty z życiem. Dlatego potrzebują bodźca. Dlatego zakupy w niedzielę. Proszę zwrócić uwagę, jak ludzi pociąga. Matko, promocja serka topionego. Męża, jakbyśmy wzięli cztery serki, nie kupimy chleba, dołożymy puszkę Coca-Coli. Matko, musi się coś dziać, musi coś grać. Są ludzie, którzy wchodzą do domu, od razu telewizor. Są ludzie, którzy słuchawek nie wyjmują z uszu. Muszą mieć doping. Boją się sami siebie, że jak im się to wszystko wyjmie, jak im się to wszystko wyłączy, jak im się sklep zamknie. Ktoś powiedział, chcecie zrobić rewolucję w Polsce? Bez jednego wystrzału. Niech tylko w jedną niedzielę wszystkie stacje telewizyjne przestają nadawać program.
Mamy morderstwa, gwałty, wybuchy, podpalania domów i w ogóle tragedie. Pamiętam, kiedyś jedna pani mi mówiła, że jest taka staruszka, trafiła do szpitala, leżała na ojomie, bo tam jakiś miała atak serca i taki lekarz młody, jak już tam ją odratowali, podłączyli ją pod te czujniki, leży naprzeciwko tego komputera, mówi: babciu, to my teraz babcię zostawiamy, babcia sobie tu leży spokojnie i niech babcia patrzy na ten monitor. Jak ta strzałka lata, to babcia żyje. Jakby było równo, to babcia umarła. I ona tak mówi, proszę księdza, wiedziałem, że on się wygłupia, ale leżałam całą noc i tak, no bo na, na co miałem patrzeć? Czy zwróciliście uwagę, że wielu ludzi nie żyje dzisiaj bez telewizora? Jak patrzą w telewizor, to żyją. Jak my księża chodzimy po kolędzie, to są cudowne historie. Pomodlimy się? Proszę bardzo, pomodlimy się. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Może herbatki? Proszę bardzo. A to ksiądz się nie pogniewa, jak ja sobie będę tu serial oglądać, bo ten odcinek leci. Ja wiem, jak pani musi, to niech pani ogląda. A ksiądz też ogląda? Ja mówię, nie, nie mam telewizora. To ja księdzu streszczę. To jest tysiąc trzysta szesnasty odcinek. O, ta, to jest ta jego zołza taka. To ona z nim ma to dziecko, co on ukrył. Ale pani nie, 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 pani nie streszcza. A to przyłączymy na drugi. Na drugim jest czterysta dwadzieścia odcinków. To trochę krócej. Ja mówię, nie, ale tak patrzę w kartotekę, mówię, a pani ma męża, tak? Mam. A gdzie on jest? A za ścianą. A co u niego słychać? A nie wiem.